Eight or nine skiers have to go again.
No i witamy serdecznie ponownie z podskoczni w Utah, proszę Państwa, w pierwszej serii na prowadzeniu Greg Ammann, który już nie raz prowadził po serii pierwszej, kiedy potem ostatecznie zawsze spadał w dół. No ale może akurat to jest ten dzień, kiedy znacznie młodszy brat Simona Ammanna wywalczy pierwsze zwycięstwo.
Alexander Huff.
Za nim Jansen, Butansu, Lasse Kallisen, dwóch,
Four was the speed, seventy meters, two hundred
dwóch mocnych zawodników. A my pozdrawiamy serdecznie pana Janusza K M na czacie i gratulujemy ostatnich wyników w sondażach. Wojciech Becker na miejscu czwartym, Noriaki Kasai jest piąty, no i Janusz Wietrzybalko na jedną dziesiątą jest za yy, Kasaim. Do podium Janusz traci sześć dziesiątych, do drugiego miejsca jeden i siedem, a do pierwszego pięć i osiem.
take place.
To jest, tak to wygląda. Natomiast Omen dzisiaj no, no wyraźnie słaby, jest dwudziesty, ale gdyby to miejsce utrzymał, to byłby znacznie wyżej niż w ostatnich zawodach, paradoksalnie. Ondrej Referendalny rozpoczyna drugą serię. sto trzynaście i pół metra wystarczyło do tego, żeby w tej drugiej serii się znaleźć. Teraz już Referendalny na luzie. I proszę bardzo, co tu też on zrobił? Ależ niesamowity skok Węgra! sto dwadzieścia dziewięć metrów! No tego to się chyba tutaj nikt, nikt nie spodziewał, żeby taką odległość wywalczył ten yy, młody Węgier. Ależ niespodzianka, proszę bardzo. sto dwadzieścia dziewięć i trzydzieści, fenomenalny skok. Fenomenalny skok. Brawo. Brawo. Takie niespodzianki z przyjemnością się ogląda. I teraz jako drugi na rozbiegu Demir Ayberk. No, powtórzyć ten wynik zawodnika węgierskiego będzie bardzo ciężko. Myślę, że troszeczkę na pierwszym miejscu może postać Demir Ayberk. Też wysoko wyszedł w górę. <clears throat> No ale odległość zbliżona do tego, co w pierwszej serii. sto piętnaście, no właściwie można powiedzieć sto szesnaście metrów, nota o dwadzieścia i cztery dziesiąte słabsza od referendalnego. No zaskoczył nas, powiedzmy sobie szczerze, zaskoczył <clears throat> Węgier. Stanisław Ostapczuk i po nim Niko Polichronidis. No, Ostapczuk nisko, myślałem, że w tej niższej, słabszej stawce jednak będzie wyżej. Kazach. No problemy w locie i ten skok niestety jeszcze słabszy niż w serii pierwszej. sto trzynaście i pół metra, co daje mu lokatę w tym momencie ostatnią. dwieście dziewięćdziesiąt siedem referendalny pierwszy, no i myślę, że to jeszcze się troszeczkę nie zmieni. Niko Polichronidis, dwudziesta siódma lokata. I Polichronidis w górze też go ściąga mocno w dół, ale odległość dosyć dobra. Na miejsce drugie, a nawet pierwsze! dwieście trzydzieści trzy i siedem, no więc niestety
Larson's our competitor.
To, że referendalny w pierwszej serii skoczył tak słabo, teraz zbiera swoje żniwo. Niko Polychronidis wyprzedza reprezentanta Węgier o jeden i dwie dziesiąte. Jako te kolejny na rozbiegu Duńczyk Joe Matt.
fünfundsechzig Meter.
No już powtarzanie o tym, że jego forma jest znacznie słabsza niż w tamtym sezonie, nie ma najmniejszego sensu, każdy chyba o tym wie. No teraz Joe Matt no, będzie zdecydowanie pierwszy, dwieście czterdzieści jeden i osiem.
On the bar from
No ale mimo wszystko, powiedzmy sobie szczerze, <clears throat> wynik Mata, który ogólnie zajmie, nikogo na kolana nie powali. A teraz Riku Pika Antalainen. Trochę mnie dziwi, że tak nisko ten Fin. Druga wpadka z rzędu. No, tego się nie spodziewałem.
One was the speed.
No teraz oczywiście się poprawił, skok będzie znakomity. Piękna odległość. sto trzydzieści metrów. No tutaj skoki na odległość stu trzydziestu metrów nie są taką codziennością. I nota dwieście pięćdziesiąt jeden i dwa da mu w tym momencie wyraźne prowadzenie.
From Sweden.
A na ile? Zobaczymy. Horacio Grudziac, czyli rywal <clears throat> Janusza z pary. Zupełnie przyzwoita odległość w serii pierwszej. No ale w drugiej, ojej. Ojej. Po prostu nie ma o czym mówić. siedemdziesiąt metrów. To jest wynik, no powiedzmy sobie szczerze, przynoszący mu wstyd. Ujmę. Samoj Akumo, no dawno go w drugiej serii nie było, po raz ostatni w Sapporo na tych drugich zawodach. No dzisiaj jest dwudziesty trzeci,
ninety point six speed on that
czyli zupełnie nieźle.
at a distance of fifty.
No i w drugiej serii znowu dobrze skacze Samoj Akumo. Nawet lepiej niż w serii pierwszej, to jest zaskoczenie. sto dwadzieścia cztery jedenaście, nota dwieście czterdzieści trzy, drugie miejsce. Nie zdziwię się, jeżeli pójdzie w górę ten Ukrainiec, który skakał na ogół słabo. Denis Pinys, też spodziewałem się lepszego wyniku. Może teraz się poprawi, on strasznie sztywno w tym powietrzu. No i tego Akumo wyprzedzi? Nie, nie wyprzedzi. dwieście czterdzieści jeden i pół, różnice są minimalne. <clears throat> Z Matem przegrał o trzy dziesiąte, z Samojem Akumo o półtorej punkta. Na razie niezagrożony jest Riku Pika Antalainen. A teraz Pasi Kalien.
Put in a nice landing. eighty-eight point three for the speed.
I ładny skok Pasi Kaliena. Bardzo dobra próba. <clears throat> sto dwadzieścia sześć i pół metra to jest druga lokata. Hobbystycznie dwieście pięćdziesiąt cztery. Drugie miejsce Pasi Kalien. Przegrywa tylko i wyłącznie z Riku Pika Antalainenem, więc dwóch Finów mamy na prowadzeniu, a jeszcze trzech przed nami. Kim Sasenen, Kalisen Butansu. No a teraz Paweł Omen. No, czy Paweł poprawi swoją lokatę? <clears throat> Ostatnie drugie serie w wykonaniu Pawła Omena to był po prostu koszmar.
Ale może dzisiaj będzie to lepiej wyglądać i w ostatecznym rozrachunku zajmie dobre miejsce. Paweł Omen no znacznie lepiej niż to było w ostatnich zawodach i będzie Paweł Omen na pierwszym miejscu, bo to jest dobry skok. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, brawo.
Distance sixty-eight meters.
No gdyby tak w dwóch seriach. Gdyby tak w dwóch seriach, to Paweł liczyłby się w walce o zwycięstwo ponownie. No a tak dzisiaj będzie w drugiej dziesiątce. <clears throat> Bo nie sądzę, żeby do pierwszej był w stanie podskoczyć. Sawyer Lokero.
Now we have to start over. Eight or nine skiers have to go again because they had moved the uh, gate. Number one
No, bardzo wysoko, wysoko wychodzi z progu ten zawodnik i odległość też jest dobra. sto dwadzieścia osiem metrów, noty po dziewiętnaście. On przegrał, no, dwa i pięć dziesiątych przegrał z Pawłem Omenem, ale skok jest naprawdę dobry. Naprawdę dobry. Omen pozostaje na prowadzeniu. I teraz Kristaps Nešborc.
four was the speed two hundred thirty feet.
Bardzo dobry występ w serii pierwszej. Miejsce siedemnaste. Do tej pory jego najwyższe miejsce w karierze to lokata piętnasta. Czy będzie w stanie to dzisiaj poprawić? No wątpię, bo już widać ten... Oj, no niestety. <clears throat> Spadnie do trzeciej dziesiątki. Już teraz jest dziesiąty Kristaps Nešborc. Nota dwieście dwadzieścia cztery i osiem. Sytuuje go tylko przed Demirem Ajberkiem, Stanisławem Ostapczukiem i Horatio Grudziadzem. Niestety, niestety, nie tym razem. I teraz Sven Hannawald, ex aequo, zajmowali to same miejsce. <clears throat> No, w pierwszej serii lepsze wrażenie zrobi mimo wszystko Nešborc. W drugiej pewnie Hannawald skoczy znacznie dalej. No tak, oczywiście. Omena nie wyprzedzi, nie wyprzedzi też Sawyera Lokero. Nota dwieście pięćdziesiąt dwa i pół. Da mu w tym momencie miejsce trzecie. Antalainen i Pasi Kalien idą w dół, no ale to było można przewidzieć niestety, bo <coughs> pierwsze skoki zrobiły swoje.
For the distance.
I Rogdan Tantor Kormoran. szesnaste miejsce po serii pierwszej.
Marcus Domašek for Slovenia so far.
No nie, to jest stary błąd jego, czyli rzucenie się na progu i już brak możliwości skorygowania lotu, co w ostateczności daje mu wynik sto i pół metra. sto i pół metra i lokata czternasta za Ajberkiem. Paweł Omen wciąż na prowadzeniu.
Six, sixty-two and a half meters.
Boundewin Rajci Gervini. Paweł najgorszy szesnasty, ale myślę, że jeszcze będą zawodnicy, którzy nie będą w stanie go wyprzedzić, na przykład Boundewin Rajci Gervini. No dużo słabiej, dużo słabiej, przed punktem K.
Michael Glasser is set to go.
Skaczesz, skaczesz, oczywiście, że skaczesz. To wszystkim, którzy, którzy tutaj skaczą, to skaczę ja. Południowy Rajcy Gerwin jest dziewiąty. Za Pinysem przed Polichronidisem. <clears throat> No i proszę Państwa, Jerome Helveru, trzynaste miejsce w pierwszej serii. To jest najlepszy jego wynik w tym sezonie. Czy będzie w stanie go utrzymać Helveru? O, chyba nie.
He was pushing as much as he could.
No, w odległość punktu K nawet nie uzyskał, więc sto osiemnaście i dwadzieścia siedem.
ninety-one point one is sixty-eight.
Miejsce dziesiąte. Niestety Jerome Helveru ponownie czeka go trzecia dziesiątka.
On the bar, Sonjota from Sweden.
I teraz Lars Matt, więc już te nazwiska coraz bardziej kojarzone.
So Larson's our competitor. Here he comes.
Rówieśnik Pawła Omena. Czy będzie zmiana piętnastolatków na prowadzeniu?
In the air.
Wysoko leci Matt, więc jest to prawdopodobne. No chyba tak, bo to jest bardzo dobry skok. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Świetne noty, nawet dwie dwudziestki.
sixty-five meters, sixty-five meters.
fünfundsechzig
Wiele rzeczy jest bez sensu, ale nadal się dzieją. I teraz Lars Matt
Hey, it's starting to get cold.
trzy i siedem dziesiątych przed Omenem.
Milo Kadlec, number six on the
I proszę Państwa, Bostian Planiczny. Więc Paweł Omen najgorzej czternasty.
Here he comes. Cooling off.
Planiczny skorygował lot, ale to nie będzie skok na pierwsze miejsce, będzie w okolicach czwartego, nawet szósty. Nie pomogły dobre noty po dziewiętnaście i pół.
sixty-eight meters, sixty-eight meters.
Ty się o takie rzeczy nie bój. Eee, na którym miejscu? Bostian Planiczny na szóstym. Paweł Omen drugi, Lars Matt pierwszy.
From home on the bar, number
Ostatnio już zanotował świetny awans z siedemnastego na piąte. I Jarkko Kimsasenen. Jedenaste miejsce. <clears throat> No, nieudane wyjście z progu. No, niestety nie wyciągnął z tego zbyt wiele Jarkko Kipsasenen. sto dwadzieścia cztery metry to dopiero miejsce ósme.
Here it comes.
dwieście czterdzieści osiem i siedem, więc jest i za Kalienem, i za Antalainenem, a więc zmiana miejsc w szeregach fińskich.
Isaac
Lars Matt wciąż pierwszy, Omen drugi.
on that run.
Więc no kto wie, czy jeszcze Omen do tej dziesiątki nie wskoczy, już najgorzej dwunasty. Anders Hurtado Bejswak. Słabsza forma tego zawodnika, ale dziesiąte miejsce nie przynosi mu wstydu.
fünfundfünfzig.
Wysoko wyszedł w powietrze Bejswak i to może być skok o pierwsze miejsce. Będzie bardzo daleko. sto trzydzieści metrów, proszę bardzo. No jeżeli
Risto Kimo, number eight from Finland.
tak wygląda słaba forma, to wielu zawodników chciałoby.
Nie, absolutnie to, to nie tak działa. Absolutnie to nie tak działa. I teraz Ole Einar Bjørndalen. Norweg ze szwedzkim paszportem. dziewięćdziesiąt cztery zwycięstwa w historii, jeżeli chodzi o biatlon. A jak jest z Mediamondem, tutaj zwycięstw nie ma. I dzisiaj też na pewno zwycięstwa nie będzie, bo ten skok już teraz spycha go na miejsce dziesiąte.
eighty-eight point three
Na nic dobre noty. Miejsce dziesiąte, Paweł Omen trzeci w tym momencie. No i Miro Zografski.
Sigmata.
I Miro Zografski ósme miejsce, więc już za chwileczkę Janusz Wietrzybalkon. No niestety ta atmosfera tutaj naprawdę jest kiepska i to przynosi się na komentatora. Miro Zografski nie po pierwsze miejsce, drugie, dwieście sześćdziesiąt dwa i dziewięć, to jest oczywiście dobry skok. Zografski dzisiaj zajmie najlepsze miejsce od zawodów, te, które wygrał w Garmisch-Partenkirchen, ale to jest drugie miejsce, to jest drugie miejsce. Lars Matt jest trzeci. Na prowadzeniu Anders Hurtado Bejswak, no i teraz Adamus Mikolajskiewiczus i już po nim Janusz Wietrzybalkon.
eighty-eight point five.
No i Adamus Mikolajskiewiczus, no tutaj jego brat czuwa nad tym, żeby skoczył daleko. Zobaczmy, czy Adamus, który jest często obok Janusza, wywalczy sobie coś dobrego dzisiaj.
Sigmata.
No, troszeczkę to wyjście z progu słabe, bo nisko leci. No i niestety, <clears throat> niestety to nie był najlepszy skok. To nie był najlepszy skok Adamusa Mikolajskiewiczusa. Miejsce piąte.
Nine skiers have to go
Ex aequo z Sawyerem Lokero jest na miejscu piątym, więc niestety.
gate.
No i Janusz Wietrzybalkon, proszę Państwa.
Tyler Hawk from the U S A.
Paweł Omen w najgorszym wypadku znowu w dziesiątce i teraz Janusz, no. Czy będzie walka o zwycięstwo dzisiaj? Będzie ciężko, bo strata jest duża. Panie Januszu, wygrane treningi, wygrane kwalifikacje, więc może i wypadałoby wygrać zawody. Zobaczmy! Janusz Wietrzybalkon, co nam pokaże?
thirty feet.
Sigma.
Oj nie. No niestety. Zepsuty skok Janusza Wietrzybalkona. A szkoda, bo dobrze skakał na treningach. Dobrze skakał na treningach, no i, i dlaczego to wyszło tak słabo? Tylko sto dwadzieścia jeden i pół metra, miejsce ósme.
It won't take place.
No dzisiaj Janusz to nie był jego dzień. Janusz Wietrzybalkon, pozycja ósma za Pawłem Omenem nawet.
But I'm gonna call this
To nie jest dzień Janusza Wietrzybalkona. Janusz dzisiaj będzie poza dziesiątką. Szkoda, ale to już znowu Janusz Wietrzybalkon wygrywa zawody, a w kolejnych jest słabo. Coś nie może tego ustabilizować, skakał tutaj tak świetnie. I Noriaki Kasai.
eighty-eight point three for
No, Noriaki klasę natomiast pokazuje. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra lokata pierwsza. dwieście sześćdziesiąt cztery i cztery, więc Kasai Kalisena straszy.
the distance, sixty meters.
A czy Kalisen się obroni, to się za chwileczkę okaże. Wojciech Becker.
Matthijs Dobeset from Slovenia is the leader so far.
No, trochę nam te emocje spadły.
From the United States, Sarah Mikulik, number three.
Mikolajskiewicz nie wytrzymał skoku. A czy wytrzyma go Becker? Chyba tak, bo leci świetnie. I piękny skok Wojciecha Beckera. Ależ odległość sto trzydzieści dwa metry. No, takim skokiem można walczyć naprawdę o to, żeby zająć miejsce co najmniej na podium.
eighty-eight point
Popatrzmy jeszcze raz, bo jest na co popatrzeć. Idealne wybicie, piękny lot Wojciech Becker.
zweiundsechzig Komma fünf Meter.
No i czy to będzie jego dzień? Już, już ma trzecie miejsce jedno w tym sezonie Wojtek.
Number four on the bar, United States.
A czy dzisiaj
Michael Glasser.
powalczy o to, żeby ten wynik poprawić? Zobaczymy. Wojciech Becker w tym momencie jest na miejscu pierwszym. Jeszcze trzech. Czy będzie przynajmniej podium? Zobaczymy. To jest bardzo możliwe, bo skok był znakomity i ciężko będzie go wyprzedzić. Lasse Kalisen.
Skier comes.
Kalisen rzadko kiedy psuje skoki i teraz leci też wysoko i chyba jeszcze dalej niż Becker. Ste, bliżej! Przegrał! sto trzydzieści jeden i siedemdziesiąt dziewięć.
Much as he could.
dwieście siedemdziesiąt nota, noty po dziewiętnaście i pół i dziewiętnaście o sześćdziesiątych z Wojtkiem przegrywa, a więc ma już podium.
Two.
Ma już dobre miejsce Wojtek Becker, co najmniej trzecie. Co najmniej trzecie miejsce ma Wojciech Becker. I teraz został Jansen Butansu i Greg Amman.
Parsons are
No, czy Becker pobije swój najlepszy wynik z tego sezonu, czyli miejsce drugie, trzecie, przepraszam, zobaczymy.
and,
Ruszył Jansen Butansu, popatrzmy.
and down. Happy to be down.
No, nie wiem.
Point one.
Krócej! Będzie trzeci! Jest trzeci, jest za Kalisenem, jest za Beckerem. Oj, to trzeba zrozumieć.
Hey, this place.
Adamus Mikolajskiewiczus to jest Polak, który ma litewskie korzenie i skacze w barwach Ukrainy. To jest bardzo proste do zrozumienia. <clears throat> I obaj są Polakami. Wojciech Becker, proszę Państwa, wciąż na pierwszym miejscu. No i czy Wojtek ma te zawody wygrać? Janusz będzie najgorzej trzynasty, Paweł Omen dziewiąty. No i teraz wszystko w, w nogach i w głowie Grega Ammana.
Point one
I zobaczmy, czy on to wytrzyma. Znając jego, to pewnie nie, ale spójrzmy.
meters,
achtundsechzig Meter.
Leci dobrze, ale przegra! Przegra z Wojciechem Beckerem. Miejsce trzecie, będzie miał podium drugie w tym sezonie Greg Amman. Proszę bardzo. dwieście sześćdziesiąt siedem i cztery, ale to jest za mało. To jest za mało, żeby wyprzedzić żeby wyprzedzić Lasse Kallisena i Wojciecha Beckera. Proszę Państwa, a więc troszeczkę dzisiaj niespodzianka, bo zawody wygrywa Wojciech Becker. Wojciech Becker dwieście siedemdziesiąt i sześć to jest nota, dzięki której, dzięki której o sześć dziesiątych pokonuje Lasse Kallisena.
Folks,
Greg Amman dwieście sześćdziesiąt siedem i cztery daje mu to miejsce trzecie, a Jansel Butansu na miejscu czwartym.
Isaac ninety point on that run
Janusz Wietrzybalkon niestety popsuł drugi skok.
to fifty-five meters.
Zawsze na którymś treningu bądź zawodach psuje jeden skok. Tym razem niestety padło na zawody Janusz Wietrzybalkon <clears throat> na miejscu trzynastym. Natomiast Paweł Omen z dwudziestego dzięki dobrej odległości w drugiej serii awansował na miejsce dziewiąte, proszę Państwa. No cóż,
Number eight from Finland is
powiedzmy sobie szczerze, liczyliśmy dzisiaj na więcej. Zawody nawet niezłe, ale to nie był polski dzień. To nie był polski dzień. Spójrzmy, jak wygląda teraz klasyfikacja generalna. Lasse Kallisen wyprzedza Noriakiego Kasai. No to już jest siódme, drugie miejsce <clears throat> w tym sezonie Lasse Kallisena.
So has to go.
dwanaście razy stawał na podium. Yy, Noriaki Kasai całe dziesięć razy. Janusz Wietrzybalkon utrzymał trzecie miejsce.
And a nice landing.
trzynaście punktów ma przewagi nad Jansenem Butansu, no ale strata do Kasaiego to jest prawie dwieście punktów. <clears throat> Natomiast do Kallisena ponad trzysta, więc chyba z tymi zawodnikami Janusz liczyć się już nie będzie mógł. No ale warto utrzymać tą lokatę trzecią, bo zgodnie z zasadami Mediamondu, proszę Państwa, <clears throat> zgodnie z zasadami Mediamondu w kolejnym sezonie miejsce dodatkowe dostają kraje z miejsca pierwszego i drugiego, chyba że kraj ma już pięciu zawodników w swoich barwach, a Finlandia tylu zawodników właśnie ma, więc miejsce zdobyliby Japończycy i Polacy, więc moglibyśmy mieć trzech zawodników począwszy od letniego Grand Prix.
Ben Rowe,
No ale czy tak wyjdzie? Zobaczymy. No praktycznie zagrożeniem jest tylko Anders Hurtado Basefuck, no i może Becker i Mikolajskiewicz, bo i Finowie i Austriacy tych pięciu zawodników mają, Ukraińcy mają trzech.
eighty-eight point five.
No i proszę Państwa, no więc to tyle. Kolejne zawody yy, dzisiaj o czwartej nad ranem. Oczywiście nie będzie transmisji na żywo. Będziemy mieli retransmisję jutro na YouTubie w okolicach godziny jedenastej lub dwunastej.
Now we have to start
No to tyle, proszę Państwa, mogło być lepiej.
go again.
Ale mamy Polaków na miejscach ósmym i trzynastym. Ósmy Paweł Omen, który jest dwudziesty pierwszy w klasyfikacji ogólnej, i trzynasty Janusz Wietrzybalkon, który w ogólnej jest nadal na miejscu trzecim.
Run is on the bar.
To tyle, proszę Państwa. Dziękuję za uwagę. Marek Rudziński. Do usłyszenia podczas kolejnych transmisji. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam.
ninety point four to
Do zobaczenia.